Ahoj, przygoda! Otwieramy! Teraz jest czas na nową przygodę! Idea test.
Ahoj przygodo z PaldeaAdventureChest.
Po...
Witamy Was!
PokeFunky!
Z tej strony Paweł, tata oraz moje dwie śliczne córeczki.
Zuzia i Oliwka.
I dzisiaj zapraszamy Was w świat przygody. Odkrywamy nowy, nowy boksik PaldeaAdventureChest. Zostańcie z nami, otwieramy! Okej, super. Mamy taki oto boksik. Co znajduje się w takim PaldeaAdventureChest? Słuchajcie, siedem Promocards, sześć boosterów.
Zobaczymy. I, i naklejki.
Są naklejki, tak? Jest taki mini portfolio i co najważniejsze, Squishy Pikachu, tak?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze są o takie.
Squishy Pikachu. Aha, tak, jeszcze mamy taki, e, taki, taki, nie wiem jak to się, jak to się nazywa, taki, taka wystawka promocyjna, nie?
Tak, chyba tak.
Zobaczymy. No dobra, dziewczyny, otwierajcie.
Zobaczymy, co to jest.
Roz...
A ciekawe, gdzie są boosterki.
Otwieramy na razie.
Musimy zobaczyć.
Otwieramy, otwieramy, otwieramy.
Bo coś słyszałam w filmikach, że
Pomogłem. Pomóc ci zacząć?
Tak, pomóż mi, tata.
to jest bardzo, bardzo skomplikowane.
Bardzo skomplikowane? Ojej, ojej, ojej.
<laughs> Jak to się otwiera?
Jak to się otwiera?
To moje.
Jak to zdejmujemy?
O tak chyba, o tak. No, no.
O tak.
To jest taki dotyk, a to jest taki fajny.
O tak. O! Dobra, zabierzmy to na bok. Hop.
Jak to są takie gładziu?
I czekajcie, czekajcie, zobaczymy.
Tu jest taki jak gładziu.
Ale to ładnie wygląda. To jest taki
<laughs> To jest taki ładny.
Tata.
wyprofilowane. Wiem, że już dziewczyny, wy nie możecie wytrzymać. Otwiera to się.
Jej, tu, tu jest, tu są promki.
Ło. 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 Ale poczekajcie dziewczyny, nie wszystko na raz.
A tu co?
Bo tak jesteśmy.
A gdzie boostery?
Poczekajcie.
O, tu znalazłam!
Wiecie co, nie da. <laughs> Nie da się z tymi dziewczynami. Poczekajcie, od początku. Poczekajcie, nie wyjmujemy wszystkiego. Dziewczynki. Zaczniemy od Squishy Pikachu. Poczekaj, Zuziu, naprawdę, wytrzymajcie dziewczyny. Ja wiem, wszystko na raz.
A mogę go odnieść?
Proszę, możecie go pognieść trochę.
Fajny jest ten squishy Pikachu.
Pięknie.
Myślałam, że on jest taki, że, że się zdusza i on o tak wystawia. To jest fajny squishy Pikachu.
Tutaj? Trzymaj, możesz Oliwciu tutaj ten, zobaczyć sobie.
To co?
Tak, pod ten.
A to...
Poczekajcie.
Wow, patrzcie!
Dziewczyny, no ja nie mogę z nimi.
Promo Pikachu!
Nie mogę z wami. Poczekajcie. Po kolei otwórzmy, po kolei. Dobra, dziewczynki? Po kolei otwórzmy wszystko, a nie wszystko na raz.
Dobra.
Deck boxa mamy.
Musimy to otworzyć, bo tam są z tyłu.
Możemy to odłożyć. Mamy tutaj promki.
No.
Mamy w tym boksie ponoć siedem promek. Tak jak zresztą widzieliśmy już na innych filmikach.
Musimy to otworzyć, bo z tyłu są jakieś karty.
My zazwyczaj promek, słuchajcie, nie otwieramy.
No, ale to musimy, bo tam są z tyłu karty.
Tak.
Musimy, nie możemy.
Ostrożnie, ostrożnie. Za chwilę koszule, kosz, koszuleczek nie ma.
To trzeba... Cool.
Mamusię naszą, naszego operatora poprosimy o koszuleczki, żeby nam przyniosła. Zobaczcie, jaki piękny Pikachu.
Jak to pięknie wygląda. Mamy tutaj Pikachu.
Pał! Pał!
Zaraz, póki nie mamy koszulek.
Pał mi.
Paumo. Paumo. To mamy stage.
Ja widziałam coś.
Stage. O, tu mamy Paumi.
Pał mi.
I jeszcze jest Tandemaus.
A gdzie jest ten liściowy kotek z Pigatiko?
Czyli takie... <laughs> Haha, to zaraz...
Cztery są karty, a będzie siedem, tata.
Zaraz. Tak, zaraz zobaczymy, co jest dalej. Poprosimy koszuleczki. Hops. Zuzia, obskoczysz koszuleczki, otworzysz? Otworzysz koszuleczki? Pocho- pochowamy.
Pik, pik.
Jak ten Pikachu tutaj wygląda.
Koszuleczki w mig. <laughs> Mogę zabrać tatę, zamienić się.
Poczekaj, kochanie. Schowamy. Wiecie co, na razie zostawmy. Nie otwierajmy tych koszulek, bo zanim my to otworzymy, poczekajcie.
Teraz boostery.
Powoli, powoli, powoli. Oliwcia, powoli.
Boostery są na później.
Powoli, powoli, powoli. Poczekajcie, dziewczynki.
Spokojnie.
Dziewczynki, bo z wami to jest, jest tutaj.
Musimy rozebrać ten karton.
O, tutaj może, Oliwku.
Albumik!
Tak, żeby Oliwciu wszyscy widzieli, dobrze?
To jest albumik.
Tutaj możemy? To jest albumik.
A dlaczego tak mało stron i taki mały?
Mini album.
Widzicie, dziewczyny? To jest album. Tutaj będzie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kart.
Chyba trzydzieści.
Chyba trzydzieści było, prawda? Gdzieś widzieliśmy na filmiku. Poczekajcie, poczekajcie, po kolei.
Uważajcie, bo to są drogie karty.
I można sobie, można sobie chować jakąś drobną kolekcję, czy gdzieś nosić na wymiankę.
Ej, co? Puść nam. Dobra, dzięki.
O, teraz mamy tutaj taki stojaczek z kartami.
O, ja cię z Pigatiko!
<laughs> Ten stojaczek tak wygląda.
A możemy otworzyć to? O tak wyjść?
Słuchajcie, dziewczyny, tutaj możemy wstawić, nie wiem, czy zostawimy te karty, czy jakieś wasze ulubione. Może jakieś wasze ulubione.
Ja chcę. Ja chcę wyjąć to.
Na razie, na razie zobaczymy. Pawmot. Poczekaj, Oliwciu. Poczekajcie, poczekajcie, otworzymy. Oliwcia, poczekasz?
Czekaj, pomotniocy.
Chwileczkę. Proszę, nie wszystko na raz. Nie otwierajmy wszystkiego na raz, bo my się tutaj pogubimy.
A nie otwierajmy tego.
Nikt nas...
Nie możemy tego otwierać.
O, no, to nic. Mamy Pawmota, otworzyliśmy.
Eee, mówiłam wam, że
I Exa.
Naklejki!
tego się nie otwiera.
Poczekajmy. Tego się nie otwiera, to nic, otworzyliśmy. Poczekaj, Oliwiu. Poczekaj, Oliwciu, po kolei, dobrze?
Spigatiko chcę, Spigatiko.
Mousehold. Tutaj jest jedna, ale to nie jest oznaczone jako promki, jako promka.
A to jest to wszystko X? To jest wszystko
Poczekaj, Oliwciu, Oliwciu, a możemy poczekać?
Piga, Pirati.
Nie mogę z wami, dziewczyny. Nie mogę z wami. Dobra, to tego nie będziemy otwierać.
Pigatiko. Spigatiko.
O, tu coś ciężko.
Piga... Bo tu są chyba karty jakieś z tyłu chyba.
Sprigatito.
Czy nie? Kodzik jest.
Tak, i tutaj mamy jeszcze kodzik, ale wiecie co, nie otwierajmy tego. Tamtą jedną już otworzyliśmy, tak, także tutaj sobie nie mogę z dziewczynami.
Wszystkie są. Naklejki.
One dzisiaj są za bardzo podekscytowane tym, tym O P. Oj, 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 Zuziu, zepsuła się.
No bo musimy zobaczyć, czy...
Ale zepsuło się, widzisz? Zepsuło się, porwałaś, to nic.
A co tam jest? O tu?
Szkoda, bo fajne, fajne pudełeczko. Eee, no nic, trudno.
A Jak Milenka z tatą porwali,
Tak. <laughs> Też porwali? Nie wiem. Dobra.
żeby odszukać.
Musimy to schować.
<laughs> O, a to naj...
Naklejki!
Tutaj jeszcze, poczekaj Oliw, Zuziu, poczekaj na Oliwcie teraz. Tutaj mamy takie naklejki. Proszę sobie możemy odłożyć.
Naklejki. To są fajne.
I boosterki.
O, uważajcie, bo to mogą być bardzo, bardzo drogie karty.
Boosterki. Tu, tutaj pokazujemy. A tutaj pokazujemy.
Ile jest boosterków?
Jakie? Sześć, tak? Mamy Paradox Rift, Obsidian Flames, Paldean Evolved, Scarlet and Violet, Obsidian, Paradox Rift.
Od jakiego zaczynamy? I Gyarados. Go. My widzieliśmy taką podróbkę. Ale my nie... My... Na Hali Globu są takie podróbki.
Dobra.
Zwykłe.
<laughs> Okej, dobra.
Nie podobają mi się.
Czyli mamy, mamy sześć boosterów. E, słuchajcie, e, Paldea Evolved dzisiaj otwieramy razem ze sklepem.
Z którym jedziemy? LofiCards.
Tak, LofiCards. LofiCards. Zapraszamy na e, wspaniałe promocje. Zapraszamy do nich na LofiCards kropka p l, do ich sklepu. My możecie sobie sprawdzić. A wpisując tam w kod PokeFunky trzy zyskujecie ile?
trzy procent zniżki.
trzy procent zniżki na zakupy. Także jedziemy z boosterkami.
Tatuś, możemy tak...
Otwieramy trzy pierwsze.
I tata.
Pierwszy Paradox Rift. Otwieramy z, z oliwką pierwsze trzy.
I gdzie trawka, tata? Tu?
Tak, tak, tak. A dobra, Oliwciu, uwaga. Otwieramy, poczekaj, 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 bo żebyśmy, żebyśmy nie zasłonili.
Tatuś tam Oj, <laughs> tej. Gdzie on tata?
Kodziki. Przełóż tam na bok.
Tam?
Tam, tam, koło siebie.
<laughs>
Jedna. Czekaj, to był Obsidian Flames.
Tu, tak? Ognisty.
Uwaga, ogień. Jedziemy po... To Zubat. Gimmighoul. Purrloin. Minefo. Explode. O, Mela. Slitherwing. Reverse pierwszy. Nimble. Galvantula Reverse i Bombardier E X.
Co ja robię?
Mega Bocian, Mega Bocian, Mega Bocian.
Koszulkę poprosili.
Bierzemy. O, koszulki się nam rozpadły.
Tata.
To nic. Bombardier E X. Fajnie, fajnie, bo bocianka jeszcze, bocianka jeszcze nie mamy.
Tata, tata.
I my jedziemy z drugim boosterkiem. Drugi booster.
Tata, ja chciałam Gyarados.
Dobra.
Potem.
To sobie schowamy. Teraz base set Scarlet and Violet. Tutaj bardzo często otwierany przez nas.
Przeczytaj, dlaczego to jest
O,
Tata.
Poczekaj, kochanie, już. Mamy kodzik do góry nogami, ale to sobie, to zechcę, to sobie zeskanuję.
Tata.
Już, kochanie. Już będziemy. Poczekaj, Oliwczy.
Melmetal.
Mamy energia stalowa, Gilia, Dedenne, Switch, Fuecoco, Mag, Florges, Gredent. Uwaga, powoli River Tedescool, Reader Diviplum i Klefki na ostatniej karcie.
I co ja robię?
Klucznik. Jest klucznik. Ostatnia karta. Ostatni booster.
Tutaj. Ej, ty tutaj?
Tak, to mamy. A, tutaj mamy Obsidian Flames, widzicie. Otwieramy. Tutaj Charizarda, Oliwka. Tak? Charizarda tutaj musimy wydropić.
Tata. To mój booster.
Tak. Dobra, otwieraj.
A, pokażę tata kodzik.
O tak. Kodzik pokaż Oliwiu.
To dla was kodzik.
Dobrze.
Idź. <laughs>
Jedną kartę przekładamy.
Tata.
Uwaga, poczekaj. O, znowu stalowa.
<laughs>
I jedziemy. O, jaki ładny brązor. Snubbull, Capsakid, Drillbur, Flamingo, Bronzok, Beatrik, poczekaj, Lechonk, Numel i ostatni jest Koraidon i X. Mamy jednego E X-a, Koraidona, ale no nie w tej formie. Super. Świetnie, mamy tutaj koszulkę.
Tata już mam.
Tak, będziesz wkładała? Ale po, słuchajcie, no niesamowite dropy, niesamowite dropy.
Idź.
Teraz zaproszę. Daj, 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 może ci pomogę. O, ostrożnie, na każde.
Patrzcie, jaka droga karta.
<laughs> Także jest Bombardier.
Patrzcie, jakie drapy. Patrzcie, jakie drapy.
No, wszystko zaliczamy do dropów, nie, Oliwiu?
Tak, tak.
Odkładamy. Teraz zaprosimy Zuśkę.
Ja uciekam.
Jest Zuzieńka. Tak.
Mogę tata wow.
Mamy Obsidian Flame, Paradox Rift.
Mogę tak tata widzieć się na kamerze.
Oczywiście, siedź z nami, Zuziu. Które, który pierwszy otwieramy?
Widzę, że trafiliście Koraidona. Mamy i Exa i teraz Koraidona i Ex.
Miraidona. Super.
I mamy zwykłego Koraidona i, i normalnego.
Ajajajajaj. Trochę.
Co się tu dzieje?
Co się tu dzieje? Co teraz, Zuzia, otwieramy?
E, tak.
Obsidian Flames.
Charizard.
Musi się nam trafić tu Charizard.
Charizard, Charizard. Poczaruj trochę.
Czary, mary, Charizard wybucha.
Och. Na
A nie
Ja.
razie to się nie chce, nie chce się otworzyć nic.
będzie.
Chyba dlatego, że będzie szczęście.
Chyba nie. Chyba nie będzie Charizarda.
Dobra.
Nie, nie.
Oliwia, Oliwia, uważaj, uważaj, Oliwiu, żebyś nie ten, nie szturchnął.
Musi być. Dropów nam nie przewróciła.
Och, coś nie możemy otworzyć tego.
Wiem, Zuzia. Mogę ja?
Dobra. Tak, oczywiście pokazuj kody dla
Kodzik.
Ej, to
widzów. Ale poczekaj, pokaż, pokaż, bo to widzowie nie widzieli.
Dla was kodzik.
Jedno przekładamy.
Jaka energia roślinna.
Tak, i jedziemy. Swablu.
owieczka.
Glimet. Powolutku.
Trochę szybciej rób.
Tadpole. Lechonk.
Froaditer, tak, Stunfisk.
Mamy go w grze.
O, tak. Na pierwszym rewersie jest Glimet, na drugim Tadbulb i ostatnim jest Scizor.
No nie!
On jest...
Scizor Holo. Nie ma Charizarda dzisiaj.
Czari, Czary, Mary, Charizard wybucha.
Wiecie co? Jakiś ten boosterek jest taki, tak wcześniej już patrzyłem. Mega ciężki ten Paradox Rift. Zobaczymy, co to będzie.
Chyba dlatego, że tam jest trochę o tyci więcej kart chyba.
Że Good Pack chyba będzie. Same.
A co to jest good pack?
Co to jest Good Pack? Kto wytłumaczy? Na, prosimy o komentarze, żeby dziewczynki wiedziały. Ja wam później powiem. Good Pack to jest boosterek, gdzie mamy same dropy.
Hmm.
Proszę bardzo.
Chodzi. Dla was?
O, coś się ostrość zgubiła. Jest ok. Mamy energię. O, i teraz jedziemy.
Ulet kruczy.
Energia elektryczna. Gimmighoul.
Mam to. Mam to.
Pur.
Potem było. Potem było to u mnie.
Nefo. Ferrosi.
Nie wiesz.
Technical Machine.
Znowu?
Iron Bundle. Proszę dalej. Technoradar. Uuu, i... Aj, pierwszy river. Jest!
Nie!
Garchomp E X. Jo, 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 jo.
Co tu się dzieje?
Zobaczcie. Uwaga, pod spodem jeszcze coś? Pod spodem mamy Lokix. Ale to jest... No wiedziałem, to był ciężki bardzo. No nie, wspaniałe.
Ciężki pewnie do trafienia.
Wspaniały jest, słuchajcie, Garchomp. Jaka to jest ilustracja. Zobaczcie.
A jaki to piękny garczą.
Jaka to jest ilustracja. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. W każdym boosterku coś się, coś się, coś się znajduje, coś się trafia praktycznie.
Trafia. Prawie w jakimś.
Zobaczcie. Wow.
Jaki on jest przepiękny.
Wow.
On jest...
Double rarka, tak?
Tak.
Illustration rarka. Yy, illustration art. Pięknie, pięknie, pięknie.
Ja cię, jaki piękny dropik. Wszystkie są piękne dropiki.
Tak.
Ale to jest taki z całym obrazkiem, to są takie półobrazkowe.
No to jedziemy dalej. Niesamowite, co się dzieje, co jest w tym, w tym boksie.
Ja aż powiem Lofi, że oni są wspaniali po prostu.
Musimy chyba... Chyba tak, chyba tak, chyba tak u nich.
Ja powiem, żeby przysyłali więcej kart.
Tylko, tylko u nich takie, tylko u nich takie, takie dropy.
Takie dropy.
Proszę, kodzik. Ja przekładam. Zuzia wcześniej czarowała, już teraz nie czarujemy, bo tutaj będzie teraz grasiasta, tak?
Traś, trawiasta.
Trawiasta. O, Rockdin. Dawno nie widzę.
Mamy takiego polo.
Tak? Jest Pikachu.
Pikachu.
Slako. Watrel kolejny.
Chyba mamy go w grze.
Tak. Delivery Drone.
Farigiraf, Stiptos i teraz uwaga, pierwszy Tropius, drugi River Tinkatink i Tyranitar, ale jaki ładny.
No piękny.
Wspaniale to wygląda.
I to jest...
Holóweczka, holóweczka, holóweczka.
I to są nasze dropy, które trafiliśmy w boosterku.
Tak, teraz wow, wow, zobaczcie, zobaczcie, co tu było.
Co tu się dzieje?
Garchomp, Bombardier, Koraidon.
A to są nasze promo.
Dziewczyny, dziewczynki tutaj się rzuciły.
Co tu nam się dzieje?
Jest jeszcze Pawmot, Maushold,
Ile
Pamiętajcie o
Pikachu.
tu jest błyszczących?
tym!
I nie pamiętajcie o tym Pikachu.
Dobra, już? Zabra-, zabierzcie Pikachu na bok, bo ostrości nie może złapać. Czyli tak, Sprigatito. Tutaj mam Pawmi, Pawmo, Tandemaus. Jest jeszcze do tego Pawmo E X. Piękna ilustracja Pikachu.
Wszyscy.
Słuchajcie, no dlatego warto mieć dla tej karty tego boksa właśnie. Jest jeszcze Maushold, no i coś. Drop of the Day. Garchomp, Koraidon i Bombardier. Jeszcze raz zapraszam na stronę loficards kropka p l. Pamiętajcie kod PokeFunky trzy, trzy procent. Dziewczyny, fantastyczny drop, piąteczki, jak zawsze na zakończenie.
Lofi Card jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo wspaniałe.
A proś, prosimy, <laughs> prosimy o e, subskrypcję, lajki, jeśli wam się podobało i zapraszamy dalej.
Aż
Pa!
po, po